Witam serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj do wygrania masz takiego skina i kodzik na G cztery Skins. Jedyne co musisz zrobić, to zostawić komentarz i wysłać screena z potwierdzeniem użycia kodu. Wystarczy taka mała linijeczka oczywiście z datą dzisiejszą. I przypominam, że najlepszy kod na świecie to jest kod Szymonekk, który wam daje plus pięć procent do doładowania i darmową skrzynkę na start. Oczywiście strona jest przeznaczona dla osób, którzy ukończyli osiemnaście lat. A dzisiaj spróbujemy zrobić profit z dziesięciu złotych, czyli tak zwane od dziesięciu do, no i właśnie zobaczymy do ilu. Myślę, że dzisiaj sobie weźmiemy na strzał skrzynkę P dwieście pięćdziesiąt. Bardzo ją lubię, niekiedy bardzo fajnie dawała. Zróbmy tak, że otworzymy ją cztery razy po pięć i zobaczymy jak da. Później zrobimy na bitwach i zobaczymy suma summarum ile będzie i czy się oczywiście opłaca bar- bardziej defaultowo, czy na bitwach. Tutaj pierwsza skrzynka czterdzieści sześć złotych, czternaście, dwa, prawie złotówka. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie dało. Dobra. Drugie otwarcie, uwaga, uwaga, chyba też, uuu, la, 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 la. Bardzo pięknie dało. trzydzieści, dwadzieścia, jedenaście, pięknie daje. Jak na razie defaultowo wam powiem, bardzo, bardzo fajnie daje. Oczywiście wiadomo, jeśli otwieracie defaultowo, możecie stracić tylko dlatego, że wam skrzynka nie da. sto złotych razy dwa, jedna piękna petka. Pięknie dało, pięknie. Yy, oczywiście stracić możecie. Nie zawsze wszystko możecie wygrać, ale na bitwach możecie również przegrać i zostać z niczym. Tutaj zawsze możecie coś mieć. No i tutaj chyba najsłabiej dało, dziewiętnaście. Dobra, jeszcze, jeszcze dwa razy, jeszcze dwa razy, bo widzę, że naprawdę, naprawdę fajnie daje. Zobaczmy, spróbujmy. O ile to kosztuje? To chyba z dwadzieścia złotych, a może więcej. dwadzieścia cztery, czternaście, dwanaście, no coś tam sypie, coś tam sypie. Jeszcze raz. Jeszcze raz sobie weźmy. I suma summarum chyba dwieście pięćdziesiąt złotych wydaliśmy. I zobaczymy, co daje. Idziemy do oczywiście ekwipunku. Cyk. Uuu, dwieście pięćdziesiąt złotych. Bardzo ładny profit, a to chyba nie są wszystkie. trzysta dwadzieścia dwa. Jeszcze. Ej, bardzo ładnie. Bardzo ładnie, no trzysta pięćdziesiąt praktycznie. trzysta pięćdziesiąt złotych. No to bardzo ładnie. Fajnie dało. Spróbujemy na bitwach. szesnaście aktywnych bitew. Na pewno każdy tutaj wygrywa grube pieniążki. dziesięć złotych. Weźmy sobie dyszka. Yy, tutaj oczywiście jest nowa ładna grafika. Weźmy sobie elegancko. A może nastukajmy tak. Ile wtedy otwierałem? Yy, ile ja tego otworzyłem? pięć, dziesięć, dwadzieścia, chyba trzydzieści. Tak, chyba trzydzieści razy. No dobra, trzysta złotych.
trzysta złotych. No dobra, na dwóch, żeby sprawdzić, jak to daje. No i chyba nikt do nas nie dojdzie za trzysta złotych, także weźmy bota i zobaczmy, co nam da. Bot. Wszystko widzowie, każdy bot jest bardzo fajny, oczywiście każdy ma taką samą szansę, ale jeśli to będzie bot Henry, to przegram. O, Jerry, już fajnie, fajnie nam tutaj dało. Także zobaczymy. Pierwsza skrzynka, niestety Jerry. Uuu, nie zwraca się, niestety, niestety. Niestety, trzy sześćdziesiąt osiem, teraz moje, zło-, uuu, defaultowo ładniej dało, dało ładniej, ale może zaraz, o, ile tutaj? dwadzieścia dwa, dobra. Razy dwa skrzynka, nieźle, dobra. I ile to kosztuje, bo to wygląda osiemdziesiąt groszy. Szczerze? Powiedziałbym, że co najmniej jest dychę. Chyba tutaj piątka, no prawie pięć złotych. Ja już te ceny też oczywiście pamiętam, bo nie powiem, sporo już tutaj przekręciłem, także mniej więcej kojarzę już ceny. Zobaczymy, jak da. Mm, niestety złotówka tutaj. No słabo daje, tak szczerze. osiem skrzynek za nami. Oj, słabo, nie słabo. Teraz ładnie, ładnie tutaj. Po dwadzieścia praktycznie. Uuu, stówka. pięćdziesiąt złotych i dwadzieścia pięć. Dobra, widzicie, tylko człowiek zacznie narzekać i od razu patrzcie, jak to się rozpędza. Cyk, dwadzieścia siedem. Nie, ładnie, ładnie, ładnie daje, ładnie już. Już się rozkręca. Fajna bitwa, ja tą skrzynkę szczerze mogę polecić, bardzo ją lubię. Kiedyś pamiętam, dużo ją otwierałem, teraz trochę mniej, ale zdarzy się, zdarzy się, bardzo ją lubię. I możecie pisać ogólnie, czy spoko, czy nie spoko film. Jeśli będzie fajny odzew, to jeszcze popróbujemy takich skrzynek, zobaczymy, co jak daje fajnie z takich tańszych. sto złotych! Factory New, wow, bardzo ładnie dało. Będziemy próbować, może coś, może jakąś inną skrzynkę polecicie albo coś, albo może waszą, zobaczymy, zobaczymy. dwanaście, okej, dwanaście, pięćdziesiąt złotych. Oj, tutaj chyba deklasacja, tutaj Bodżery ewidentnie chce nam oddać, abyśmy trochę zarobili. No znowu dwadzieścia, tutaj jedenaście, bardzo ładnie daje, bardzo ładnie swoją drogą daje. No i uwaga, ostatnie dziesięć skrzynek, ciekawe co tutaj sypnie, dziesięć skrzyneczek i no tutaj niestety, niestety, tak średnio, ponad trzy złote. Oj, tutaj chyba dwadzieścia, tak? No, prawie dwadzieścia. Okej. No ale dwadzieścia złotych prawie, ale to jest praktycznie razy dwa skrzynka, tak? Także to jest bardzo dobry drop, bo skrzynka dziesięć złotych. A skoro daje jednego skina, który jest warty prawie dwukrotność, to bardzo fajnie, bardzo fajnie. Na pewno jest tu profit, tylko pytanie ile? Pytanie ile? Ja myślę, że jest około pięćset złotych. Coś celowałbym w ten deseń. pięćset złotych. Celowałbym w pięćset złotych. Celowałbym w pięćset złotych. Zobaczymy, jak to da. Zobaczymy, jak to da. I uwaga. Zobaczymy, jak to da.
Iś. I uwaga, uwaga, ostatnie dwie. Przedostatnia skrzynka w tym odcinku. Bardzo ładnie. Dyszka. To skrzynka kosztuje dziesięć złotych, daje nam skina za dwanaście. Ostatnia, znowu dwanaście. Cyk. No to jest piękny profit, piękny. No i prawie, że zgadłem. pięćset czterdzieści sześć pięćdziesiąt sześć. Bardzo ładnie dało. Ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Przypominam już na zakończenie kod Szymonek do wygrania. Macie fajnego skina i kodzik. Także zachęcam gorąco. Do następnego. Siemano.